Rozpoczęło się. osiemnastego sierpnia o czternastej piętnaście podpisano umowę pomiędzy Urzędem Miasta Łodzi, Polskimi Liniami Kolejowymi a firmą Torpol. Podpisano umowę na budowę nowego dworca kolejowego.
Chciałam powitać jeszcze jedną osobę, której co prawda nie ma z nami, ale która myślę, że jak żadna zasłużyła się Łodzi, bo ta inwestycja, myślę, nie miałaby szans żadnej realizacji, gdyby nie minister Cezary Grabarczyk. I bardzo proszę, bo to naprawdę jest przede wszystkim jego największa zasługa dla tego projektu.
Dobre nastroje, bo po kilku latach udało się sfinalizować jeden z największych projektów infrastrukturalnych w historii nie tylko miasta, ale i kraju.
Przyszły dworzec podziemny będzie ulokowany w centrum sieci kolejowej w Polsce, a jednocześnie będzie bardzo dobrze skomunikowany z regionem poprzez kolej aglomeracyjną, komunikację autobusową, jak i komunikację miejską.
Chciałbym złożyć dwie deklaracje. Pierwsza, że zrobimy to w terminie, że tak jak powiedział pan prezes Szafrański, koniec dwa tysiące czternastego, początek dwa tysiące piętnastego roku spotykamy się w tym samym miejscu, ale nie w tym samym, czyli sceneria będzie zupełnie inna, zupełnie odrębna.
Czym jest dworzec, którym tak bardzo wszyscy się zachwycali? W miejsce tego najstarszego budynku, który powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, zostanie wybudowany zupełnie nowy dworzec Łódź Fabryczna. Najważniejszą zmianą będzie to, że kosztem prawie dwóch miliardów złotych tory zostaną schowane pod ziemię.
Ta dzisiejsza umowa rozpoczyna zupełnie nowy pomysł na Łódź. Uzyskujemy od trzydziestu do dziewięćdziesięciu hektarów w samym centrum Łodzi, uwolnionych od infrastruktury kolejowej. Ona się chowa przecież pod ziemię. No i tak naprawdę od pomysłu łodzian także zależy, jak te dziewięćdziesiąt hektarów zostanie wypełnione. Chcielibyśmy, żeby to było wypełnione treścią i publiczną, i prywatną, no bo to musi być projekt także, który spina się finansowo.
Na dziewięćdziesięciu hektarach mają powstać muzea, kina, sale kongresowe, galerie, nowe place, biurowce i apartamentowce. W mieście ma pojawić się nowa jakość, to będzie rewolucja. Z jednej strony urbanistyczna, a z drugiej strony, zdaniem prezesa Polskich Linii Kolejowych, rewolucja komunikacyjna w Łodzi. To także początek budowy nowego systemu komunikacyjnego w kraju.
Łódź jest miastem, które jest zlokalizowane prawie w geometrycznym środku Polski.
Natomiast na uboczu głównych szlaków komunikacyjnych. Było kiedyś takie powiedzenie, że Łódź to jest miasto, które ma wodę w Pilicy, dworzec w Koluszkach, a lotnisko w Warszawie. Prawda? Albo się jechało do Koluszek, albo do Kutna, żeby gdzieś jechać dalej. W tej chwili główny węzeł komunikacyjny to będzie przyszły dworzec fabryczny, ponieważ nie tylko projektowana linia dużej prędkości, ale również linie konwencjonalne, chociażby z Trójmiasta przez Bydgoszcz, Łódź, dalej na Częstochowę, Katowice, Kraków, jak również już tworzona w tej chwili przez marszałka Łódzka Kolej Aglomeracyjna.
Prezydent Łodzi Hanna Zdanowska jest pewna, że podpisana kilkanaście dni temu umowa ma epokowe znaczenie dla miasta.
Jest to moment, kiedy według mnie Łódź zacznie odradzać się od nowa. Jest to jak gdyby pierwsza inwestycja w budowę fabryk, w które kiedyś inwestowali łódzcy przedsiębiorcy w osiemnastym, dziewiętnastym wieku. Myślę, że taka sama inwestycja w nowy dworzec podziemny będzie taką pierwszą inwestycją, która rozpocznie proces gruntownego odradzania się Śródmieścia, a co za tym całej Łodzi, w aspekcie nowej infrastruktury, nowego życia miasta.
W następnych odcinkach przybliżać będziemy Państwu koncepcje związane z budową nowego centrum Łodzi. Przybliżymy historię powstania tego pomysłu. Pokażemy, z jakimi problemami będą musieli się zmierzyć projektanci nowego dworca. Zapraszamy na kolejny odcinek w piątek dwudziestego trzeciego września.
Program powstał przy współudziale Biura Promocji Turystyki i Współpracy z Zagranicą Urzędu.